Chodź, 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 chodź.
Serdecznie witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Troszeczkę się spóźniłem, siada drugi gołąbek.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Teraz pan Marek powie coś więcej.
Pupilka. Pierwsza w oddziale była, ale przerwa. U nocnych był tak sam.
Czyli to jest drugi gołąb, tak?
Pierwszy, pierwszy.
Pierwszy teraz siadł?
Tak, odszły sam.
Czyli zdążyłem. <laughs> No to dobrze, to jeszcze raz.
No.
Serdecznie witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Lot numer który?
Pięć.
pięć, to jest drugi raz to sama miejscowość Nauen, tak?
Tak, tak.
Jak tam po locie ostatnim?
No, po locie ostatnim pierwsza seria cytowana i trzecia z całości. Także nie było źle.
Aha, no to dobrze. Ale komplecik?
Nie, nie, o, o, sześciu sztuk brakuje.
Zgłaszają gdzieś tam, gdzieś, gdzieś.
Nie, nie, nie było żadnego telefonu ani nic.
No, ale też jeszcze możemy powiedzieć to, że z ostatniego lotu wszedł do pana gołąb, bo to żadna tajemnica, pytałem się właściciela, możemy o tym powiedzieć, gołąb pana Dariusza Marciszewskiego. I co, już zostało odesłane, tak? To...
Tak, tak, tak. Już po, został odesłany, już podziękowania przyszły.
<laughs> Pięciolatek po olimpijce, z tego co wiem, i to takie chyba jego pierwsze zawahanie, czyli chyba wszystkie gołębie mają chwilę słabości.
Także tak.
<laughs> Można tak powiedzieć.
No zgadza się, zgadza się.
No to fajnie, to fajnie.
No.
Yy, były w ten tydzień, tam pisali do mnie młodzi ludzie, jak pan te gołębie przygotowuje, bo <laughs> zarzucają, że nie chce pan nic tam powiedzieć. Wywoził pan w tym tygodniu troszkę?
<laughs> Tak, tak, ja dwa razy wywożę przeważnie.
Na, chyba do Bojanowa, tak? To jest tam...
Tak, tak. To jest pięćdziesiąt pięć kilometrów, to w linii prostej może być tam z czterdzieści parę.
No i co? I rano pewnie w ten dzień, gdzie nie są wyważone, to obloty?
Obloty po czterdzieści minut muszą latać.
Aha, no to dobrze, no to fajnie. Flaga w górę i dzida.
Tak, i zobaczymy, jak to dzisiaj.
A gołąbki?
Za dług, już za długa przerwa się.
Za długa przerwa, już pan jest zdenerwowany. A jeszcze tylko zapytam, gołębie młode już otwarte były?
Tak, już cztery, cztery dni już by, były otwarte, także już teraz będę częściej wypuszczał, bo już kochają ja.
I wszystkie są. Okej, dobrze, czekamy na gołębie.
No. Chodź, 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 chodź.
Dłuższa przerwa, ale jest następny gołąb.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, sami. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Czyli ten pierwszy gołąb, panie Marku, to pupilka brata i musiał pan pokazać się, żeby weszło do gołębnika.
Chciałem wejść do gołębnika, żeby za mną weszła, bo tak to by na ręce przyleciała.
Czyli przyleciała do pana chyba, nie?
Tak, tak.
No to fajnie.
No, też Andrzej, też.
<laughs> Kawka jest. Jest następny gołąb.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Co one dzisiaj tak? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Co to za gołąb?
Chodź, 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 chodź.
Typowany?
Nie, nie. Chodź, chodź, chodź.
Jest następny gołąbek.
Chodź, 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 chodź. Też nie typowany.
Też nietypowany.
Na pięćsetki będą typowane. Radek, weź te daj kawy.
Jest następny gołąb.
Chodź, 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 chodź.
Z tego co to podsłuchuję, to poprzewiewało gołąbki w bok.
Chodź, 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 chodź.
Który to gołąb?
Chodź, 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 chodź. To jest czysty Vandenabeele po tym wygranym.
A który to jest już gołąb dzisiaj?
Tak? Piąty?
Piąty, nie?
O, tu może coś będzie, nie.
Idą gołębie cały czas.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, mamy następnego.
Chodź, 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 chodź.
Czyli zaczynają dopiero te iść z kierunku, tak?
Tak. To są? Za dużo.
Czyli sytuacja nerwowa, bo brakuje jednego do zamknięcia serii, tak?
Do serii. Tak, gołębie zostały przywiane. No, są ciężkie, wymagające, także
<laughs> Dobra.
czekamy na siódmego.
Okej.
Jakiś głosek.
Okay. Są kolejne dwa, czyli będzie zamknięta seria.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A on ją krąży. Może za dużo żry. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Młode.
Czyli zamknięta seria, tak? Siedmiu gołębi. Tu idzie grupa gołębi. Nie wiem, czy widać.
Ten tu będzie siadał. Ten tu. Nie.
Przeszły.
Chodź, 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 chodź.
To jest. Z takiej dużej grupy trochę odbiło.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Czyli zaczęły się pojawiać gołąbki grupami.
No, no jest piętnaście.
Jest kolejny gołąb. Panie Marku, jak tam wrażenia z tego lotu? Ciężko?
Ciężko, ciężko. Mogło być lepiej.
dwanaście jest?
Jest dwanaście.
Ale z tego, co to podsłuchuję, to typowanych nie ma, tak?
No, typowane słabo.
Dobrze, poczeka...
Pierwsza tylko jest S K.
Okej, poczekamy jeszcze chyba na moją karpiatą.
Na razie.
Ja też dzisiaj do pracy.
Tak.
Także znowu ciężko, ciężko z czasem. Dyżur mi wpisali.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Samców nie ma. Chodź, chodź, chodź. Ale typowanych też nie ma. Siedem samiczek dałem. O, tam samiec. Teraz tam więcej idą w kierunku. Chodź, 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 chodź.
Dobra, są następne gołąbki.
Chodź, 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 chodź.
Trzy chyba od razu.
Chodź, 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 chodź.
No tu patrz.
Chodź, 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 chodź.
Gdzieś tu idą od was tam te gołębie, tak bokiem większość.
Chodź, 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 chodź. Same samice. Dwa samce.
No, no, no.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, jest kolejna grupa.
Dwa są?
Trzy, nie dwa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kurde, żadnej jest.
Jak jest, panie Marku, żadnej jaski?
Znaczy no.
<laughs> Są dwa następne.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dwie.
Siadła moja karpiata, także jestem szczęśliwy. Jest kolejny gołąb.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Co chwilę idą gołębie, coś tam zawsze odbije.
Teraz samiec mogą być.
A w jakiej kondycji gołębie przyszły? Dzióbki pootwierane? Nie.
Dobry, dobry, nie mogę powiedzieć.
Tak? No to dobrze. Jest kolejny gołąb.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, tu lider akurat. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
To jest ten lider, ten prezentowany gołąb teraz wszedł, tak?
Ten, co był jako pierwszy w tamtym roku jako rocznik.
Okej. Jest chyba kolejny gołąb.
Chodź, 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 chodź.
Trochę i mało, to może już chyba gołębie czekają chyba na pięćset.
Raczej tak.
Jest.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, gadamy, gadamy, a tu kolejny gołąb.
Chodź.
Jest następny.
I chyba dwa.
Chodź, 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 chodź.
Teraz się ruszyło tam coś tego dziesięć dni.
Chodź, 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 chodź. Samczyki.
Halo?
Chodź, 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 chodź.
Jak tam? Nie wiem, odbierałem, ja zajęte.
Jest, rosół wieś.
Jej, dobra.
Chodź, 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 chodź.
Kolejny gołąb. Wiatr się wzmożył, muszę się schować, bo będzie tylko jeden świst w kamerze. Krótka kontrola. Jak tam, panie Marku, ile jest?
No jest pięćdziesiąt, gołębi jest.
Jest coś następne. Nie, jest. Ale ten poszedł. Jest, jest.
Gołębi jest trzydzieści dwa.
Ile jest gołębi?
Chodź, chodź. No schodzimy już, połowa jest. Także.
Jest. No to dobrze. O, tu jaka grupa?
No. Chodź, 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 chodź.
Co on tak?
To mi napisał, że trzydzieści.
No. Może trochę zostało. No.
Dobra, są kolejne gołębie.
A, ja już.
Ten biały też pana? Nie.
Halo? No cześć. No nie tam trzydzieści dwa, ale późno, kurde. Pierwsza usiadła chyba cztery. Pierwsza usiadła dwadzieścia pięć złotych.
Dobra, jest kolejny gołąb.
No, a później trzydzieści jeden dopiero, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści można powiedzieć.
Są dwa kolejne. Wszystko przewiane.
To skąd wiedziałeś?
I mówię chyba, zdecydowanie szósta dziesięć.
Tak.
Pojawiły się o godzinie dziesiąta dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery pierwszy. No ten na ten czas jest czterdzieści, czterdzieści cztery gołąbki.
Dobrze, wróciły w dobrej kondycji.
To brakuje jeszcze osiemnastu.
Tak jest. Jak pan tak podsumuje ten lot? Ciężki, tak?
No ciężki, bardzo wiatr nam ściągnął gołębie. No ale jak jeden mógł sobie dać radę, to i reszta powinna dać radę.
Oczywiście. Nie wiem, czy na początku tam mówiliśmy, na tą chwilę to w sekcji jest pan w...
Na pierwszym chyba i na drugim.
Okej.
A w oddziale tu i tu chyba na czwartym.
Dzisiaj chyba też nie będzie źle.
No zmian chyba nie będzie, bo no zobaczymy wszystko przez internet, bo nie wiem jak koledzy inni tam dostali, nie?
Okej. Ja tak jeszcze może tutaj powiem, że dziękujemy za zainteresowanie tymi gołąbkami. Wszystkie gołąbki, które były na, powiedzmy, na sprzedaż, to już trafiły do właścicieli, tak?
No jeszcze tam do dwóch kolegów mam wysłać tylko.
I na tą chwilę nie ma gołębi, prawda?
No nie, już nie jest.
Tam z rozpłodu jeszcze z tego, co pan mówił, będą to...
Tak, tam obiecałem jednym, ale do rozpłodu, nie już do lotu, ale do rozpłodu.
Oczywiście. No to co? Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.
Tak, pozdrawiamy i dobry lot.